Mechatronik.
Monter mechatronik powinien y, ukończyć szkoły techniczne, najlepiej technika o kierunkach mechatronicznych. Osoba taka powinna być kreatywna, powinna umieć podejmować decyzje, powinna mieć chęci do pracy często fizycznej. Liczą się zdolności manualne takiego pracownika, jego dokładność oraz umiejętność pracy w grupie przy jednej maszynie. Zawód ten wymaga ciągłego kształcenia się. Odbywają się przeróżne kursy, które umożliwiają rozwój takiemu pracownikowi. Na tych kursach dowiadują się o nowych rozwiązaniach technicznych, które mogą wykorzystywać do swojej pracy. W dzisiejszych czasach ważne jest, żeby monter mechatronik potrafił wykorzystać w swojej pracy nowe urządzenia, nowe czujniki, nowe urządzenia pomiarowe do ułatwienia swojej pracy. Zapotrzebowanie na monterów mechatroników jest duże, gdyż rozwój technologiczny doprowadził do tego, że coraz więcej tworzy się zautomatyzowanych maszyn, do tworzenia których potrzebny jest taki pracownik.
Zawód mechatronika wybrałem dlatego, że jest to moje zainteresowanie. Interesuję się tym od dzieciństwa. Połączyłem dzięki temu swoje hobby z pracą, także jestem z tego zadowolony, że mogę wykonywać to, co tak naprawdę lubię. W zawodzie mechatronika pracuję trzy lata i jest to moja pierwsza firma, w której podjąłem tą pracę. W swojej pracy zajmujemy się przede wszystkim montowaniem urządzeń i systemów mechatronicznych. Także wykonujemy ich konserwację i rozruch. Aby zmontować taką maszynę, należy zacząć od części mechanicznej, poskładać ją z wykonanych wcześniej elementów, zamontować elementy pneumatyki i napędy. Następnie wszystkie te elementy należy połączyć, zarówno pod względem elektrycznym, jak i pneumatycznym, podłączyć maszynę do zasilania powietrznego i elektrycznego i wykonać rozruchu. A następnie taką maszynę zawozi się do klienta i u klienta wykonuje się rozruch takiej maszyny. Przy czym są to rozruchy ze szkoleniem, odbywa się szkolenie na temat funkcjonowania maszyny, tak by klient nauczył się obsługiwać daną maszynę.
W kwestii konserwacji takiej maszyny zwracamy szczególną uwagę na wszystkie elementy ruchome, na wszystkie połączenia śrubowe, żeby praca na takiej maszynie była przede wszystkim bezpieczna. Aby wykonywać ten zawód, należy ukończyć szkołę zawodową dającą dyplom montera mechatronika. Lubię swoją pracę, satysfakcjonuje mnie wykonywanie jej. Najważniejszym jest to, że można się rozwijać. Każda maszyna jest inna, można kształcić się w uruchamianiu tych maszyn. No i fajnie jest, jak złożymy maszynę w całość, uruchomimy i wszystko działa poprawnie.
Wybrałem zawód mechatronik ze względu na to, że od dziecka już interesowałem się jakimiś tam urządzeniami, co prawda składaniem, rozbieraniem, łączeniem jakichś układów. No po prostu pasjonuje mnie to i dlatego wybrałem też ten zawód, bo mógłbym sobie poszerzyć tą swoją wiedzę, mógłbym jakieś nowe możliwości. Nauka w szkole wyglądała tak, że szczególnie to było bardzo dużo teorii, tak? No ale była też tam jakaś część praktyki, z której można było troszeczkę tam wynieść, czyli gdzieś jakaś praca na warsztatach, sprawdzanie jakichś układów, pomiary, łączenie różnych układów. To właśnie też dużo dawało, bo sama teoria to jednak to jest nie wszystko, trzeba się po prostu, trzeba to ćwiczyć. Wszystko jest teraz oparte na automatyce, tak? Na różnych sekwencjach, na różnych schematach. Wszystko pracuje według określonego algorytmu, tak? I to właśnie dzięki temu możemy to osiągnąć przez zastosowanie właśnie sterowników, których miałem okazję poznać na praktykach. Zawód ten poleciłbym osobom tym wszystkim, którzy interesują się zawodami o kierunku technicznym, którzy mają zamiłowanie do elektroniki, elektrotechniki, do, do automatyki. Mechatronik jest ogólnie zawodem teraz szczególnie poszukiwanym na rynku. Także wszyscy, którzy wybrali ten zawód, myślę, że nie będą żałować, bo są też z tego jakieś tam pieniądze niemałe, tak? Czyli można sobie nieźle zarobić, powiedzmy, przy takiej pracy. Po zakończeniu praktyk, po tym miesięcznym okresie, który miałem przyjemność odbyć w tej firmie, zaproponowano mi współpracę, czyli stwierdził, że sprawdziłem się na tym stanowisku i mógłbym podjąć pracę jako automatyk.
Jeśli chcesz pracować w zawodzie mechatronik, możesz wybrać następujące ścieżki kształcenia. Ścieżka pierwsza. Branżowa szkoła pierwszego stopnia, trzy lata. Egzamin zawodowy z kwalifikacji w trakcie trwania nauki E L M zero trzy. Praca w zawodzie mechatronik. Ścieżka druga. Kwalifikacyjny kurs zawodowy E L M zero trzy lub dwa lata nauki w zawodzie lub dwa lata pracy w zawodzie. Potwierdzenie kwalifikacji E L M zero trzy egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną. Praca w zawodzie mechatronik. Nadbudowa kwalifikacji. Uzyskanie zawodu mechatronik po potwierdzeniu kwalifikacji E L M zero trzy, potwierdzenie kwalifikacji E L M zero sześć, eksploatacja i programowanie urządzeń i systemów mechatronicznych, egzaminem zawodowym zorganizowanym przez Okręgową Komisję Egzaminacyjną, plus uzyskanie wykształcenia średniego lub średniego branżowego, uzyskanie dyplomu technik mechatronik.